Motocykle. Tyle definicji, ilu właścicieli. Dla jednych to narzędzie do przemieszczania się, jeszcze inni traktują jako zwykłą odskocznię, a dla jeszcze innych to coś na miarę religii, życiowej drogi. Istnieje jednak miejsce, gdzie wszystkie te klimaty i osobowości spotykają się na parę dni, tworząc zupełnie inną historię. To miejsce to zlot motocyklowy. Dlatego zobligowany tytułem złego motocyklisty, który nadał mi Petit, zabieram Was na jeden z nich. To, co nas czeka, to tak naprawdę jedna wielka niewiadoma. Mogę Wam tylko zdradzić, że zlot w okolicach Krotoszyna, na który jedziemy, okrył się sławą iście Mad Maxową. Także czeka nas ciężka noc. Ja przy okazji odpalam swój ulubiony tryb incognito i widzimy się na zlocie. Trzecia zasada zlotu. Kluczyki oddaj zawsze Kamilowi.
Elegancko.
Niezażynalna pali.
Czwarta niska nazwa zasada zlotu jest.
Za mną stoi Yamaha Virago 535. Na sobie mam kurtkę Seca Bonneville, klasyczną, pasującą do motocykla. Dlaczego? Kamil wpadł na spontaniczny pomysł Petit. W ten weekend w Cieszkowie jest zlot. Jedziemy na niego. Ja się dłużej nie zastanawiałem, mówię, dobra, robimy to, tylko trzeba wziąć jakiś fajny motocykl, który będzie pasował do zlotu. Padło na Yamahę. Zarzucam kask i lecę do Cieszkowa.
Ale mama sprzęta, lowrider przy dupy, no orzeł jest.
Zajebisty sprzęt!
To gadasz.
Motocyklowy Woodstock.
No właśnie.
Ważna zasada, najpierw rozłóż namiot.
A potem iść na melanż, tak. A gdzie jest Kropik ciekawy?
Jesteśmy na zlocie w Cieszkowie. Dobrze mówię?
Tak, to jest nowa lokalizacja zlotu w Krotoszynie, który kiedyś był, znaczy kiedyś był, do dzisiaj jest legendarnym zlotem wśród motocyklistów, tych złych motocyklistów, o których zresztą sam mówiłeś.
Tak.
I sam już dzisiaj doskonale wiesz, że miano, które mi nadałeś całkiem niedawno, to jest praktycznie zero w porównaniu do ludzi, których tutaj dzisiaj spotkamy, nie?
Tak, dlatego nagrywamy teraz, jak jest godzina, dochodzi 18, a nie o godzinie 20 albo 21, bo wtedy podejrzewam, że będzie, jak to się mówi, kulminacyjny punkt.
Wiesz co, nie pamiętam. Daj mu!
No halo?
Spójrz w górę i pomachajcie.
Ej, mamy machać teraz, jak wchodzimy tam.
<laughs> Słuchaj, jak Mirek już tańczy węgorza, to znaczy, że jutro będziemy silnika szukać do tego Giggsa. Nie ma opcji. Dzisiaj GSX-R 600 jego będzie fioletowy. To jest największe przekleństwo każdego mojego zlotu.
Okej.
Całą noc to chodzi odpalone i te. Pójdziesz, zgasisz, za chwilę wstanie i tak to odpali i dalej to chodzi, nie? Ale każdy ma jakieś zaburzenia psychiczne.
Wiesz, może on cierpi?
Ja chodzę w okularach, on musi mieć to odpalone cały czas.
Ja wam mówię, na takim zlocie nie ma lekko. Tu trzeba walczyć o przetrwanie. Tu trzeba być dobrze przygotowany mentalnie.
Najlepsze jest to, że to nie jest jego sprzęt, tylko to.
Właśnie wiedziałem, że to nie jest jego sprzęt. Ale jego sprzęt to samo robi, więc...
Najwyżej się zamienią.
Ale wbrew temu, co tutaj się dzieje, można spotkać też ciekawych ludzi. Z pasją, z fajnymi motocyklami.
Popatrzcie dookoła, co się dzieje. Pamiętam jeszcze czasy, gdzie ten zlot naprawdę był zły i ja byłem takim małym, przestraszonym dzieckiem, który na to wszystko patrzy i mówi sobie, ło, to tak można? I to tak można.
Tak, a ja jestem na zlocie pierwszy raz i mam to samo chyba, co ty miałeś wtedy. Też jestem trochę przerażony tym, co tutaj widzę.
No i teraz powiedz mi, jakie są twoje wnioski po tym właśnie pierwszym rzucie oka? Czy to rozumiesz, czy odnajdujesz się w tym świecie?
Nie do końca utożsamiam się z tym, co się tam dzieje. I też nawet nie mówię o...
No.
Tym, co się tam dzieje, <laughs> ale ogólnie jakoś nie jestem tego typu motocyklistą.
No. Ale to teraz pytanie, wziąłbyś ze sobą kumpli, których znasz całe życie i którzy przez cały dzień powtarzają ci to magiczne hasło Dejmu!
Dejmu!
<laughs> Nie. Zagotował się. Czy jednak byś nie uległ tej presji grupy i nie poleciałbyś razem z nimi po prostu?
Nie, wydaje mi się, że... I to nie dlatego, żeby też mnie ktoś źle nie zrozumiał. Nie dlatego, że mi się to nie podoba, albo uważam, że jest coś tutaj nie tak. Po prostu ci ludzie są w swoim świecie.
Tak.
Dobrze, że jest to robione pod jakąś kontrolą na terenie zamkniętym. Każda osoba, która chce wyjechać z imprezy, żeby wyjechać, najpierw musi dmuchnąć w alkomat. I jeśli alkomat wykaże odpowiednią liczbę, po prostu tej osoby się nie wypuszcza.
To wracasz z powrotem, tak.
I widać, że ktoś to kontroluje. Przynajmniej w jakimś tam stopniu.
W stopniu, tak.
A na to wszystko jeszcze przyjechała straż pożarna. Żeby nie kurzyli.
Nie, to po prostu prysznic przyjechał mobilny.
To atrakcji to nie miara. Powiem ci, naprawdę jest wesoło. Że jak ktoś się pyta, czy są tutaj prysznice, są prysznice. Nie ma problemu, można tutaj opalić.
Wiesz, ktoś przyjechał jakimś ADV-em, ktoś przyjechał jakimś sportem, przyjechało też właśnie dużo motocykli typu chopper, czy właśnie, jak tak mówimy o towarzystwie harley'owym, ale mimo wszystko, mimo tego, że ci ludzie są jakby z kompletnie różnych światów, nagle spotykasz ich tutaj, tak, i ta presja grupy, o której mówiłem, nagle wszyscy razem, rozumiesz, wjeżdżają w ten piach, mają radochę jak dzieci, zakopują te motocykle, razem napiją się piwka i jest pełen luz, nie?
W jednym miejscu i się dogadują. Ale tutaj chciałbym też powiedzieć właśnie jedną istotną rzecz, bo pokazujemy troszkę niektóre sceny takie, bym nazwał dantejskie, nie? Po prostu to, co się tutaj dzieje.
Tak. Mimo wszystko ocenzurowane.
Przechodząc się po całym placu zlotu, widać ludzi, po prostu pasjonatów, ludzi, którzy przyjechali jakimś fajnym, klasycznym motocyklem, niespotykanym, jakimś klasykiem, który jest odbudowany albo przerobiony.
Tak.
I oni tu spotykają drugą taką osobę i mogą z nią porozmawiać.
Tak. To, co jest istotne też na wydarzeniach tego typu, że możesz na zlot pojechać kompletnie sam, nie znając nikogo, na pewno znajdziesz kompana, z którym znajdziesz wspólny język. I tak jak wczoraj przerobiliśmy właśnie taki wieczór, gdzie nagle okazuje się, że człowiek, którego spotykasz, nigdy go nie widziałeś w życiu na oczy, rozmawiasz z nim na temat motocykla, który sam chciałeś kupić jakiś czas temu, a on patrzy na twój i mówi, też taki miałem. Po czym okazuje się, że przerobił zupełnie podobną historię tej twojej drogi motocyklowej, jak zaczynał, co go jarało, z czego zrezygnował i do momentu, w którym jest dzisiaj na przykład, spotykacie się i macie taki wspólny dalej język. Bo...
To jest ta poczaskana? To opowiadałeś wtedy, tak?
Ty, a wszystko wiesz?
Nie był jeżdżony na kołach, nie bity, nie kręcony. Ja mam prezent.
Oglądasz, no ładny sprzęt, no ładny. Nie jeżdżony na zlocie, od motocyklisty. Cena okazyjna, gdyż wyjeżdżam za granicę, albo rodzi mi się dziecko, albo potrzebuję na operację. Wątpię, czy odbierze.
Odbiera, odbiera.
Odbiera. Spójrz w górę. <laughs> Dawaj, dawaj, ja cię obserwuję. Sam widziałeś szatana, który, wiesz, jeździł różowym Simpsonem i powiesz sobie, co za kosmita w ogóle, kto to jest, nie? Spotykasz tego człowieka, wchodzisz z nim w jakiś głębszy temat i nagle się okazuje, że macie też bardzo wiele wspólnych tematów.
Nie.
To my apokalipsy do końca życia nie wprowadzimy.
Do szoku.
<laughs> Nie ulegasz stereotypom, którym ulegasz na co dzień. Czyli nie zakładasz od razu z góry, że jak widzisz takiego człowieka, on nie pasuje jakby do twojego światopoglądu, czy tego, wiesz, jakim ty człowiekiem jesteś, nagle się okazuje, że tutaj, wiesz, spotykasz człowieka, który jest do ciebie też bardzo przyjaźnie nastawiony. I ty też do niego się otwierasz.
Niezależnie w jakim wieku jesteśmy, czym się interesujemy, to łączy tych wszystkich ludzi jedna rzecz. Motocykle. I mimo wszystko, przechodząc się po tym placu, podejdziesz do motocykla, który ci się spodoba i się okazuje, że podchodzi osoba, do której normalnie byś nie podszedł, bo z różnych powodów, tak?
Tak.
Bo jest duży, bo jest mały, bo jest taki czy inny, a motocykl jednak łączy. I to jest fajne właśnie w tym zlocie. Jest ciekawie.
Ja cały czas kibicuję zresztą, aż w końcu Petit poczuje tak naprawdę ten klimat tego zlotu i to Virago 535 gdzieś poczuje chociaż trochę tego piaskowania łańcucha tak zwanego.
To jest klasyk, ja tego nie mogę ruszyć. Poza tym Virago 535, wiesz do kogo należy? Nie uwierzysz.
Ja wiem, no, słyszałem.
Do Clint'a Eastwooda.
Aha, o kurde. <laughs>
Fajnie, że tu przyjechałem, ja się z tego powodu cieszę.
To jest odpowiedni sprzęt i stylowa teraz. Powinniśmy sesję od razu zrobić zdjęciową pod sekę. Z fają, z baseballem, z browarem.
Ja zlot trochę inaczej zawsze widziałem. Właśnie taki, dla mnie zlot to jest bardziej coś takiego, jak się dzieje w Karpaczu. Jakieś tam pokazy, jakieś elementy kulturalne i tak dalej.
Tak.
A tutaj przyjeżdżasz i jest kompletnie inaczej, nie? I to jest fajne, ale teraz przede mną najważniejszy moment imprezy, czyli noc.
A po zmroku zło wychodzi dopiero.
Tak, mam nadzieję, że ją przeżyję i się jeszcze zobaczymy, bo...
Wszystko będzie! Wszystko będzie!
Widzisz, ile rzeczy możesz stworzyć podczas jednej nocy? Wystarczy jeden mały punkt zapalny. Jeden mały punkt zapalny.
Naprawdę to jest sztuka w wysokim wykonaniu, nie?
Zdechnie? Nie zdechnie.
Jak się spało?
Dobrze.
W sumie...
Pobudka średnio, ale...
Ksiądz się usunie z kadru, co tutaj jest?
No.
Ksiądz by tu chciał zbliżenie złapać. <laughs>
<laughs> No właśnie widzimy. Ale powiem ci, że niedziela i słabo.
No to był pierwszy objazd dopiero. Jeszcze nie było mszy.
Bo gdzieś mam jeszcze 20 groszy.
Ej, a ty pod kościół może podjedziemy jeszcze.
Nawet na kebaba nie ma. Głupi pomysł.
Dobra, czekaj. Żeby nie było. Znajmy miłość.
A ja nie mam?
Znajmy miłosierdzie.
Noc minęła spokojnie, udało się przeżyć. Było dużo lepiej niż się spodziewałem.
Najważniejsze chyba jest to, że mamy twoją twarz i twoją reakcję na to, co się działo w nocy. Także już nie powiesz, że tak, że ci się nie podobało, albo że było nudno, albo że ci źli motocykliści, dlaczego oni orali te sprzęty, nie wiem, nie rozumiesz, o co chodzi, ale nie no.
I to dowodzi, że jednak ci się podobało.
Znaczy tego nadal nie rozumiem. Nadal nie rozumiem tej bezsensownej destrukcji.
Ale
A więc
wiesz co, ale ja 12 lat obserwuję to zjawisko i sam też brałem w nim udział i też do końca jeszcze nie wiem tak naprawdę, czemu to służy i czym to jest spowodowane. Ale najważniejsze jest to, że masz ten uśmiech na twarzy, jak na to wszystko patrzysz i kibicujesz jeszcze tym ludziom, nie?
ja zostaję przy tym, co ty powiedziałeś, że to jest pewnego rodzaju sztuka.
Tak. W sumie tą deskę, na której zostawili swoje ślady, możemy wziąć, powiesić w garażu i powiedzieć, że to jest pewnego rodzaju jakiś obraz, nie?
Tak, żeby dało radę.
Ale sam nie dałem się namówić, żeby zrobić to RSV.
No bo właśnie, dałem kluczyki Kamilowi. O pierwszej w nocy już sam mówiłeś, że może jednak oddasz mi te kluczyki. Złamałeś złotą zasadę zlotu. To chyba była trzecia.
Jedni wrócą na kołach i to są ci najbardziej szczęśliwi, inni wrócą na lawecie, to są ci mniej szczęśliwi. A jeszcze jest grupa taka, która wróci dopiero jutro, ponieważ dzisiaj raczej nie dadzą rady.
Czy tam kiedykolwiek wrócimy? Być może. Być może w przyszłym roku Cinek zakopie RSV 1000 mile w piachu. Być może przyjedzie Roman ze swoją Dr. Queen, tym razem jako szczęśliwi rodzice. Być może Mirek weźmie ze sobą akordeon. Być może szatan na swoim różowym Simpsonie pokona wewnętrzne demony. Być może. Być może Grucha zostanie mistrzem żużla, a Laska znajdzie nowy motocykl marzeń dzięki naszym wideo. Być może Natalia będzie mogła zrobić prawo jazdy i przyjedzie własnym motocyklem. Być może ja też przyjadę. Być może ta burza kurzu, dymu i hałasu to najwyższa forma sztuki, a być może chodzi tylko o chwilę zapomnienia. Być może Cinek ma rację, twierdząc, że wszyscy ludzie na tym zlocie mają wewnętrzne zaburzenia. A być może wszyscy się mylimy. Być może ci nieobecni byli tam razem z nami, a mała dziewczynka stojąca pod płotem razem z tatą i krzycząca na widok motocykla tata, tata, Virago jedzie, wkrótce zrealizuje swoje marzenie o jeździe motocyklem i stanie się inspiracją dla innych. Opowiem i tę historię.
Co lecim?
Bu!